Na czym polegają zasady czterdzieści kontra dwadzieścia?
Przede wszystkim program czterdzieści kontra dwadzieścia miał na celu poznanie miłości swojego życia. Polegało to na tym, że poznawałeś codziennie nową osobę, nową kobietę. Miałeś możliwość spędzenia z nią więcej czasu, randkowaliście, mieszkaliście wszyscy razem. No, założenie było takie, że znajdujesz tam miłość dla siebie. No i tak się działo. Przez te wszystkie kilkadziesiąt dni, gdzie byliśmy odcięci od świata, było, no, było bardzo dużo wrażeń i bardzo dużo emocji.
A co w tym programie było najtrudniejsze?
Najtrudniejsze było tak naprawdę w tym programie umawianie się i randkowanie z tyloma dziewczynami i kobietami naraz, bo to jednak w realnym życiu jest no, też nie do końca fajne i nie do końca się to dzieje, a, a tam to wszystko było skondensowane w tak naprawdę, no, było kilkadziesiąt, kilkanaście kobiet, z którymi się umawiałeś, więc musiałeś to zrobić dość tak intensywnie i szybko. Natomiast chodziło o to poznawanie się po prostu bliżej. Musi być ta iskierka. I było tego dużo.
Na co w takim razie podczas tych randek zwracałaś uwagę szczególnie?
Dla mnie najważniejsze było to, co, co czujemy między sobą, tak? Czy jest chemia, czy nie ma, to się czuje. Czasami jest tak, że po prostu z kimś miło spędzasz czas, ale już wiesz z góry, że e, nic z tego nie będzie. A czasami jest tak, że tak kliknie i to jest, już wiesz, że chcesz wyjść z tą osobą za rękę i spędzić z nią więcej czasu, żeby się oczywiście lepiej poznać.
Cześć, tu Julia Kamińska. Serdecznie zapraszam Was do wsparcia zbiórki Stajni nad Rozlewiskiem. E, wspólnie z przeambitni kropka p l wspierają osoby z Ukrainy. Polecam Waszej uwadze tę zbiórkę.